Witajcie, kochani, po raz kolejny. To już trzecia bajka będzie. Baśnie polskie. <clears throat> O Szklanej Górze pierwsza z brzegu. Kazimierz Władysław Wójcicki. Szklana Góra. Na wysokiej szklanej górze stał zamek cały złoty. A przed zamkiem była jabłoń, a na jabłoni złote jabłka. Kto by złote jabłko urwał, wszedłby do złotego zamku. A w srebrnej jednej komnacie ukryta była królewna zaklęta, dziwnej urody. A miała skarby niezrachowane, piwnice pełne drogich kamieni i w izbach zamku skrzynie ze złotem. Wielu się zbiegało rycerzy od dawna, lecz na próżno usiłowali wedrzeć się na górę. Na koniu ostro podkutym niejeden wdzierał się daremnie i z połowy stromej góry z ciężkim szwankiem spadał. Łamali ręce, nogi i karki. Piękna królewna z jednego okna patrzyła z żalem, jak próżno tacy rycerze dorodni na dzielnych koniach darli się na górę. Widok królewny zagrzewał serca. Zbiegali się zewsząd, ze czterech stron świata, a biedna dziewica już lat 7 daremnie wyglądała zbawcy. Niemało leżało trupów rycerzy i koni wokoło szklanej góry. Wielu konających z połamanymi żebrami boleśnie stękało. Był to cmentarz prawdziwy. Już rok siódmy za 3 doby miał się skończyć, gdy w złotej zbroi rycerz nadjechał pod stromą górę. Rozpędził konia, wdarł się w pół góry z podziwem wszystkich, którzy patrzyli, i wrócił szczęśliwie. Nazajutrz równo ze świtem znowu, gdy mu się pierwsza udała próba, rozpędza swego rumaka, stąpa po górze, jako po ziemi. Iskry z podkowy błyskają, patrzą zdziwieni wszyscy rycerze, już blisko wierzchołka góry. Niedługo spojrzą znowu, aż on stoi pod jabłonią. Wtem się wielki zrywa sokół, zaszumiał skrzydłem szerokim i uderzył konia w oczy. Rumak parska, nozdrze wzdyma i najeża gęstą grzywę. Stanął dęba wystraszony, nogi mu się ślizgują, pada nazad i z rycerzem porysował szklaną górę, a z rumaka i rycerza zostały jeno kości, co brzęczały w zbitej zbroi jako suchy groch w pęcherzu. Siódmy rok się jutro kończył, aż nadchodzi żak urodny, młody, silny i wysoki. Patrzy, jak rycerzy wielu łamie karki nadaremnie, podchodzi pod śliską górę i bez konia się gramoli. Już od roku słyszał, będąc w domu jeszcze, o królewnie, co zaklęta w złotym zamku siedzi na wierzchołku góry szklanej. Poszedł przeto do lasu, zabił rysia i pazury ostre, długie przyprawił sobie na ręce i do dwóch nóg umocował.
Taką bronią opatrzony, darł się śmiało na garb szklany. Słońce było na zachodzie. Żak w połowie drogi ustał, zmęczony, ledwie oddycha, pragnienie spiekło mu wargi. Czarna chmura nadpłynęła, próżno błaga i zaklina, by choć kroplę uroniła. Na próżno otwiera usta. Chmura czarna przepłynęła, ani rosą nie zwilżyła warg spieczonych jak skorupy. Pokaleczył krwawo nogi, rękoma się jeno trzyma. Słońce zaszło, patrzy w górę, aby dojrzał jej wierzchołka. Musiał tak zadzierać głowę, że mu barania czapka spadła. Spojrzy na dół, jaka przepaść! Tam śmierć pewna i niechybna. Z przegniłych trupów smród wielki zaduszał oddech czysty. Były to szczątki zuchwałej młodzi, co się darli jak on tutaj. Już mrok ciemny, gwiazdy blado oświecały szklaną górę, a żak młody, jak przykuty na skrwawionych rękach wisi. Wyżej drzeć się już nie może, bo wyczerpał wszystkie siły. Sam nie wiedząc, co począć, wyciągniony czeka śmierci. Nagle sen skleił mu oczy, zapomina, kędy leży, strudzony smacznie usypia. Lecz choć we śnie, ostre szpony tak głęboko w szkło zapoił, że przespał się do północy, nie zleciawszy z onej góry. Złote jabłonki pilnował sokół, co zrzucił z koniem rycerza. Zawsze w nocy jako czujny strażnik oblatał górę wokoło. Zaledwie księżyc wyszedł za chmury, uniósł się z jabłoni i krążąc w powietrzu zobaczył żaka. Łakomy ścierwa, pewny, że trup świeży, spuszcza się nagle i siada. Lecz żak już nie spał. Dojrzał sokoła i postanowił z jego pomocą uratować się z tej góry. Sokół zapuścił szpony ostry w ciało, szpony ostry w ciało. Żak wytrzymał ból mężnie i uchwycił za nogi ptaka. Ten przestraszony uniósł go wysoko nad zamek i począł krążyć wokoło wysokiej wieży. Żak krzepko się trzymał, patrzył na lśniący zamek, co przy bladych promieniach miesiąca świecił jak mdła lampa. Patrzył na okna wysokie, migające różnobarwną ozdobą, a na ganku siedziała śliczna królewna, zatopiona w myślach, dumając nad swoją dolą. Widząc, że blisko leci jabłoni, dobył zza pasa kozik i odciął nogi sokołowi. Ptak zerwał się z bólu wyżej i znikł w obłokach, a młodzieniec spadł na szerokie gałęzie jabłonki. Wtedy odrzucił nogi sokole, ugrzęzłe wraz z szponami w ciele, a skórkę złotego jabłka przyłożywszy do ran skaleczałych, wnet wygoił wszystkie. Nabrawszy pełne kieszenie złotych jabłek, wchodzi śmiało do zamku. Przy bramie zatrzymuje go smok wielki, lecz zaledwie rzucił nań jabłko, smok skoczył w fosę i zniknął.
Zaraz się wielka otworzyła brama. Zobaczył podwórzec pełen kwiatów i drzew ślicznych, a na wysokim ganku siedziała zaklęta piękna królewna wraz z dworem swoim. Ujrzawszy dorodnego młodzieńca, zbiegła ku niemu, witając w nim rada pana i męża. Wszystkie mu skarby oddała, a żak młody został wielkim i bogatym panem. Na ziemię wszakże już nie powrócił, bo wielki sokół, co był strażnikiem i zamku tego, i samej królewny, mógł tylko zamek i skarby na skrzydłach swoich na ziemię przenieść. Lecz kiedy nogi postradał, w pobliskim lesie na Szklanej Górze znaleziono jego zwłoki. Gdy raz z królewną a żoną swoją chodził po ogrodzie zamku, spojrzy na dół i widzi z podziwem, że się mnóstwo ludzi zbiera. Świsnął więc w piszczałkę srebrną, a jaskółka, co służyła za posłańca w złotym zamku, nadleciała. Idź się dowiedz, co nowego, rzekł do małej ptaszyny. I jaskółka szybko leci, wkrótce wraca i powiada. Krew sokoła ożywiła martwych zwłoki. Wszyscy, co polegli pod tą górą, wdzierając się na nią zuchwale, wstali dziś jakoby ze snu. Dosiadają rzeźwo konie, a lud cały dziwem zdjęty patrzy na cud niesłychany. Koniec. Dziękuję.